Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Kochani, przed nami kolejny dzień życia, najpierw nocny odpoczynek i Słowo jest z nami. Pan i we śnie daje swym umiłowanym. Przyjmijmy to Słowo, przechowujmy w sercu jak najdroższy skarb. Niech będzie lampą naszych stóp. Niech da nam światłe oczy serca, abyśmy rozświetleni tym Słowem jutro, medytując je, mogli zobaczyć dzień głębiej, zobaczyć, jak Bóg działa pośród naszej codzienności. Poprośmy Go o łaskę słuchania i widzenia Słowa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Stworzycielu, Duchu, który tchnąłeś we mnie życie, który jesteś światłością mojego serca. Wejdź we wszystkie mroki mojego wnętrza. Wszędzie tam, gdzie jeszcze nie widzę Ciebie, nie widzę Boga, nie widzę mojego bliźniego. Zejdź, Duchu miłości, wszędzie tam, gdzie moje serce jeszcze potrzebuje rozpalenia ogniem Twojego słowa. Rozgrzej mnie, rozpal, otwórz na Twoje słowo. Spraw, aby ono było moim najdroższym przyjacielem dnia. Matko pięknej miłości, módl się za nami. Drodzy, Kościół daje nam słowo jutro z Ewangelii według świętego Marka, rozdział 8, wersety od 22 do 26. Potem przyszli do Betsaidy. Tam przyprowadzili mu niewidomego i prosili, żeby się go dotknął. On ujął niewidomego za rękę i wyprowadził go poza wieś. Zwilżył mu oczy śliną, położył na niego ręce i zapytał: czy widzisz co? A gdy przejrzał, powiedział: widzę ludzi, bo gdy chodzą, dostrzegam ich niby drzewa. Potem znowu położył ręce na jego oczy i przejrzał on zupełnie i został uzdrowiony. Wszystko widział teraz jasno i wyraźnie. Jezus odesłał go do domu ze słowami: tylko do wsi nie wstępuj. <clears throat> Drodzy, zawsze ta perykopa zadziwiała mnie i zdumiewała swoją tajemniczością. Jesteśmy niewątpliwie przed tekstem, w którym bardzo potrzebujemy spojrzenia mistyka, aby widzieć głębiej, dalej. Mamy oczywiście przed sobą konkretne wydarzenie. Jezus uzdrawia człowieka ślepego. Ale za tym wydarzeniem kryje się bardzo ważne przesłanie dla nas. Idźmy więc do świętego tekstu. Najpierw Marek informuje nas, że jesteśmy w Betsaidzie. Tam Jezus przyszedł, ale kontekst jest bardzo ważny. Skąd Jezus dociera do Betsaidy? Wcześniej przebywał w okolicach Tyru i Sydonu. Przebywał w krainach pogańskich, w krainach, które jeszcze nie poznały Boga jedynego, które więc nie poznały tego, którego Bóg jedyny posłał, swojego jedynego Syna. A więc to kraina mroków, ciemności, bo w Biblii ciemność to brak światła, a światłem jest On, ten, który jest źródłem światła, ten, który powiedział, niech się stanie światłość. A więc ta pogańska ziemia może także wyrażać to wszystko, co w moim życiu jest pogańskie, jest bez światła, bez Boga. Te wszystkie mroczne korytarze w moim życiu, którymi być może się poruszam, bez Niego, bez lampy światła, słowa u moich stóp, bez obecności tego, który jest dla mnie światłem. Żyję wtedy w mrokach. Tam, gdzie pozbawiam się Boga, pozbawiam Jego słowa, pozbawiam źródła światła, tam pojawiają się mroki. I chcę zapytać od razu, odważnie, w sercu, o te moje mroki, bo ten ślepy człowiek, którego za chwilę przyprowadzą do Jezusa, być może właśnie z tych okolic pogańskich, jak niektórzy komentatorzy świętego tekstu twierdzą, on przypomina mnie samego. Zauważcie, Marek nie podaje jego imienia, abym mógł odnaleźć siebie w tym człowieku. Być może to ja jestem tym ślepym, który za chwilę stanie przed Jezusem. A więc chcę Chcę uznać moją ślepotę. Chcę uznać to wszystko, co jeszcze w moim życiu jest mrokiem, co jest ciemnością, co jest pozbawione miłości tego, który mnie ukochał od momentu, kiedy mnie stworzył. Tak, za chwilę zobaczymy, jak Jezus powtarza gesty Stworzyciela, gesty z drugiej stronicy Biblii, z drugiego rozdziału, kiedy stwarzał człowieka i tchnął w niego. Stoję przed moim Stwórcą, aby mnie stworzył na nowo, aby wyprowadził mnie z tohu wabohu, to znaczy z chaosu, z ciemności, z pustki. To wszystko, co we mnie jeszcze przemawia pustką, ciemnościami, grzechem, z tym mogę stanąć przed Nim, bo to mnie czyni ślepym. To sprawia, że nie widzę do końca, nie widzę daleko. Być może widzę wtedy tylko zmysłowo, tylko cieleśnie, widzę tylko egoistycznie, widzę jedynie skupiony na sobie, patrząc jedynie na siebie. Jak bardzo potrzebuję uzdrowienia. Jak bardzo ten świat nasz, być może moja rodzina, moja wspólnota, Kościół, cały świat potrzebuje uzdrowienia. Jeśli dzisiaj jesteśmy ślepi, ślepi na Boga, ślepi na drugiego człowieka, ślepi na Jego problemy, Jego trudności, Jego cierpienia, to dlatego, że gdzieś w nas pojawił się mrok. Nie zawsze to wynika ze złej woli wprost, ale jest konsekwencją naszego życia w ciemnościach. I dlatego pozwalam się przyprowadzić do Niego. Zauważcie, to jest charakterystyczne, że przyprowadzili niewidomego i prosili, żeby go dotknął. Czego potrzebuję, kiedy brakuje mi światła? Kiedy brakuje mi Jego obecności? Kiedy już brnę w jakieś zaułki własnego życia i oddalam się od Niego. Potrzebuję Jego dotyku. To znaczy potrzebuję doświadczyć Jego bliskości, poczuć na sobie, niemal cieleśnie, że On jest. Bóg mnie dotyka i mówi: jestem. Ty mnie nie widzisz, bo gdzieś się pogubiłeś, gdzieś wszedłeś w jakieś mroczne korytarze życia, w których mnie nie widzisz, ale ja idę za tobą jak tułacz. Ja idę za tobą i cię nieustannie dotykam łaską, natchnieniem, czasami przez jakieś wydarzenia, sytuacje, przez ludzi, przez wewnętrzne pragnienia, tęsknoty, które się w tobie rodzą. Przemawiam do ciebie, dotykam cię, by ci powiedzieć: jestem. Wiem, że jeszcze nie widzisz. Ważne, byś najpierw poczuł mój dotyk. Bardzo potrzebuję dotyku, kiedy go nie widzę. Bardzo potrzebuję doświadczenia Jego obecności, kiedy go nie widzę. Jakże piękny jest ten moment. Prosili, żeby go dotknął. I co czyni Jezus?
On ujął niewidomego za rękę i wyprowadził go poza wieś. Już wcześniej w tym słowie dotknął pojawia się czasownik, który można rozumieć tak, że objął. To jest taki dotyk, którym ty poczujesz się objęty, jakby nie tylko dotknięty, ale w ramionach. Jakby bierze go w swoje ramiona, jak owieczkę zagubioną i wynosi poza wieś. Można także w tym tekście zobaczyć, że Jezus za rękę go ujął, to znaczy trzyma go mocno, abyś poczuł jego uścisk. Jest ktoś, kto cię mocno trzyma. Gdy pójdziesz przez wody, nie zatopią ciebie. Gdy przez ogień, nie spalisz się. Tak mówi do Izraela u Izajasza w 43 rozdziale. Bo potrzebujesz teraz tego uchwytu Jego ręki, gdyż jeszcze nie widzisz, jeszcze nie potrafisz swoim wzrokiem dostrzec Jego miłości, Jego dobroci. Potrzebujesz jakiegoś doświadczenia. Dlaczego wyprowadza go poza wieś? Ta wieś to nie jest jego dom. Na końcu tego fragmentu właśnie czytamy, że Jezus odsyła go do domu i mówi: tylko do wsi nie wstępuj. Jak to pójść do domu i nie wstępować do wsi? Czyli dom nie jest w tej wsi. Ta wieś wyraża, oznacza to wszystko, co jest życiem poza domem. Poza tym domem, czyli poza relacjami, poza więziami, poza może rodziną, wspólnotą, poza tym miejscem, gdzie jest światło, gdzie jest życie, gdzie cieszył się, smakował życiem. Był w ciemnościach. Czasami mamy w swoim życiu taką wioskę, takie miejsce ciemne, do którego sam nie wiem, dlaczego tam włażę. Dlaczego ciągle włażę w tej ciemności. Ta wioska może oznaczać także mój grzech, moje gubienie się, moje oddalanie, ale także moje zaniedbania. Może oznaczać także moje przepracowanie, tak, także przepracowanie, jakieś moje uzależnienia, które sprawiają, że jestem jakby poza sobą.
poza moimi najdroższymi. A więc wyprowadza go najpierw z miejsca mroku, z tych ciemności, które ogarniały go na zewnątrz. Jest jak światło i wtedy dzieje się coś bardzo pięknego. Zwilżył mu oczy śliną, położył na niego ręce. Powiedziałem przed chwilą, że gesty, których Jezus dokonuje, przypominają gesty Stwórcy. Jest tutaj wyraźne odwołanie do drugiego rozdziału Księgi Rodzaju, do 7 wersetu, kiedy Bóg niejako ujął mnie, wyprowadzał z gliny kształty mojego istnienia, a potem się pochylił nade mną i tchnął we mnie. Niszmat Chaim, tchnął we mnie tchnienie życia, to znaczy tchnął we mnie swojego ducha, bo ślina w Biblii oznacza także zmaterializowaną postać ducha, Ducha Bożego. To jest duch Ojca, duch Syna. Tchnął we mnie ducha, tchnął w tego człowieka ducha. Oczywiście w dosłownym znaczeniu tego tekstu mamy i plunąwszy w oczy Jego. Ale jeśli teraz w tej ślinie zobaczymy ducha, jest absolutnie usprawiedliwione powiedzieć, tchnął w niego ducha. Zauważmy, przecież on ślepy, chory na oczy. Ale Jezus widzi, że ta choroba zewnętrzna pochodzi z wnętrza, że jego serce nie widzi, jego wnętrze jest w ciemnościach i posyła mu ducha, swojego ducha, ducha światłości, ducha miłości. I wtedy dzieje się coś pięknego. Nałożył na niego ręce. Mamy tutaj wyraźny obraz Boga, który stwarza, który podnosi, który jakby znowu bierze za rękę i prowadzi. To nałożenie rąk jest jak znak Jego opatrzności. Jestem z Tobą, jestem przy Tobie. I wtedy pyta tego człowieka, czy widzisz co? Ten cud, zwróćcie uwagę na to, ma jakby dwie części. Tak jakby uzdrawiał tego człowieka na raty, w dwóch etapach. I kiedy tchnął w niego ducha, pyta, czy widzisz co? I to mi uświadamia, że uzdrawianie jest procesem. On za chwilę powie, Że przejrzał, widzę, ale przejrzał jeszcze nie do końca. Widzę ludzi, bo gdy chodzą, dostrzegam ich niby drzewa. Czyli widzi, już widzi jakby kontury życia. Inni komentatorzy tekstu mówią, że to jest ten pierwszy etap widzenia, bardzo ważny, ten zewnętrzny, bo przez to, co zewnętrzne, dochodzi się do tego, co wewnętrzne. Ale widzieć jedynie zewnętrznie nie wystarczy. I ten człowiek przyznaje, że do tej pory był ślepy i już mu się oczy otwierają. Widzi kontury życia, widzi to wszystko, co jest w ruchu, ale jeszcze nie widzi do końca. Drodzy, nieraz tak jest w naszym życiu, zwłaszcza na modlitwie. Zaczynasz się modlić, przychodzisz do Niego, czujesz, że On cię dotyka. Zaczynasz się nawracać. Wielu osobom takim towarzyszyłem, które jakby wychodząc z ciemności doświadczały tego procesu wchodzenia w nowe życie, w kierunku światła. Ale nie wszystko dzieje się od razu. Trzeba nieraz cierpliwości. Już sama łaska zdrowienia jest wielka. Nie samo uzdrowienie, ale proces zdrowienia jest łaską. A więc ten człowiek przyznaje, że widzi, ale jeszcze potrzebuje czegoś więcej. Być może dlatego Jezus go pytał, czy widzisz co? Tak jakby w podtekście ja osobiście słyszę, czy ci wystarczy? Wystarczy ci takie widzenie, takie patrzenie? Drodzy, istnieje takie niebezpieczeństwo, że zatrzymamy się w naszym patrzeniu, widzeniu jedynie na tym, co cielesne. Zatrzymamy się na takim przedmiotowym patrzeniu, rzeczowym. To nie wystarcza. Świat dzisiejszy uczy nas patrzenia zmysłowego, cielesnego, jedynie fizycznego, zewnętrznego. A Jezus chce mu dać coś więcej. Jezus, kiedy mówi, że widzi trochę, ale nie widzi do końca, kiedy położył na niego ręce, na jego oczy ręce, wtedy przejrzał zupełnie. Zwróćmy uwagę, co to znaczy, że przejrzał zupełnie. Marek używa tutaj w sposób finezyjny słowa blepo w różnych formach, bo najpierw mówi, że widzi, ale kiedy widzi? Kiedy podniósł oczy. Ana blepo, to jest podnieś oczy do góry. Podnieś oczy poza to, co materialne. Podnieś oczy poza te ciemności, które sprawiały, że nic nie widzę. Przejść ponad tym, co mnie trzymało w jakichś ciemnościach.
I wtedy, kiedy Jezus znowu dokonuje drugiego uzdrowienia, jest powiedziane dia blepo. Przejrzał zupełnie, jakby wszedł do wnętrza, widzi wewnętrznie. To tak jakby stać przed jakąś piękną bazyliką i nie wejść do środka. Mogę widzieć zewnętrznie, oczywiście podziwiać, ale przecież nie po to została wybudowana, by patrzeć na nią jedynie zewnętrznie. Nie po to Bóg dał ten świat, nie po to go zbudował, stworzył, uczynił tak pięknym, bym jedynie widział to, co zewnętrzne, by zatrzymywał się na tym jedynie, co materialne. On chce, aby ten świat stał się moim domem, abym wszedł do wnętrza tej bazyliki, abym zobaczył od środka to piękno, ale do tego potrzebne jest serce. Trzeba widzieć sercem, by dostrzegać piękno, by dostrzegać dobro, dostrzegać prawdę rzeczy stworzonych, by nie zatrzymać się na tym, co zewnętrzne, bo wtedy owszem, coś widzę, nie chodzę w ciemnościach, ale to widzenie zewnętrzne może mnie także zgubić. Nikt nie chce, by ktoś patrzył na mnie zewnętrznie. Chcesz, by ktoś cię traktował jedynie cieleśnie, zmysłowo, by patrzył na ciebie jedynie jako na przedmiot? Przecież jesteśmy koroną stworzenia. Tak możemy patrzeć na wszystko i na koronę stworzenia. Mogę patrzeć jedynie na drugiego człowieka, dostrzegając jedynie ciało, zajmując się jedynie jego fizycznością. Nie chcę tak. Chcę docierać do jego wnętrza. Każdy chce, by drugi zobaczył to dobro wewnętrzne, a ono jest w każdym z nas, bo Bóg, kiedy nas stworzył, stworzył nas w tak cudowny sposób, iż jest w tobie ukryta ta perła piękna, to nowe imię, które zna tylko Bóg i ten, komu Bóg to imię daje. Jesteś piękny, w Jego oczach jesteś cały piękny. Wracam do Izajasza, u którego Bóg mówi: drogi jesteś w moich oczach, nabrałeś wartości, ja cię miłuję. Otóż takiego spojrzenia potrzebujemy, drodzy. W tym momencie, kiedy czytałem ten tekst, wróciła mi w mojej świadomości prawda o tym, jak ważne jest spojrzenie w naszym życiu. Cały ten tekst właśnie mówi o uzdrawianiu spojrzenia. Od początku naszego życia. Dwa, zwłaszcza nasze organy są zdolności szczególnie ważne. Organ słuchu i organ widzenia, bo one nas najbardziej kształtują. Słowo i spojrzenie. Jak ważne jest to, w jakim spojrzeniu ja wzrastam od dziecka. Czy ktoś we mnie, w dziecku, widzi swoją ukochaną istotę? Czy ktoś patrzy na mnie oczami miłości? Czy jedynie gniewliwie, ze złością, z pogardą?
Co się dzieje z człowiekiem, który rośnie i wzrasta jedynie w aurze złych spojrzeń, pozbawionych miłości, spojrzeń, które odrzucają, które lekceważą? Co się dzieje wtedy z sercem człowieka? Kurczy się, wchodzi w ciemności, właśnie przestaje widzieć, nie widzi, nie potrafi zobaczyć, że jest ktoś, kto go kocha, nie widzi Boga. Trudno mu uwierzyć w to, że Bóg go kocha, skoro od początku, od samego początku był oblepiony spojrzeniami niedobrymi, złymi. I jak zupełnie inaczej patrzy człowiek na siebie, na świat. Kiedy rośnie, dojrzewa pośród spojrzeń dobrych, kiedy od dziecka doświadcza spojrzeń pełnych miłości. Nie takich, które jedynie hołubią, głęboko miłujących, dostrzegających moją wartość. To jest to spojrzenie Boże. Drogi jesteś w moich oczach, nabrałeś wartości i ja Cię miłuję. Drodzy, dla mnie o tym jest ta Ewangelia. Jest Ewangelią o Bogu, który przychodzi, bo pragnie uzdrowić moje wewnętrzne spojrzenie, pragnie uzdrowić moje serce, dać mi światło oczy serca, bym zobaczył, że jestem miłowany, że jestem miłowany od początku, od zawsze. Zauważcie, że ten człowiek, to mnie zastanawia, kiedy widzi trochę, rozpoznaje ludzi, czyli że on kiedyś widział, że on już kiedyś widział. Ale to mnie odnosi do tej prawdy, że my, kiedy byliśmy stworzeni, byliśmy stworzeni z tym doskonałym spojrzeniem, z tym spojrzeniem, które otrzymaliśmy od Niego. Jesteśmy na obraz i podobieństwo Jego i w nas jest ten obraz i podobieństwo i my go widzimy, ale czasami ślepniemy. Nie dostrzegamy, jak pięknie jesteśmy w oczach Boga, że to, co stworzył Bóg, było bardzo dobre i mogę się tym cieszyć razem z Nim. Kiedy się nie cieszę, kiedy wątpię, kiedy zwłaszcza odrzucam siebie, może nawet poniewieram siebie, źle na siebie patrzę, to znaczy, że chorują moje wewnętrzne oczy. Moje oczy zewnętrzne mogą widzieć dużo, mogą czytać dużo, mogą także czytać dużo ze zrozumieniem. Mogę być bardzo biegły intelektualnie i wewnętrznie mogę pozostawać analfabetem. To znaczy nie jestem zdolny przeczytać ABC miłości, jaką Bóg mnie obdarował, bo nikt mnie tego czytania nie nauczył. Nikt nie nauczył mnie tak patrzeć na siebie.
To wszystko symbolizuje ta wioska. Te mroki, to, co sprawia, że źle patrzysz na siebie, na innych. Ta wioska to symbol tego wszystkiego, co twój wzrok deformuje, co sprawia, że widzisz jedynie cieleśnie, zmysłowo, hedonistycznie, jedynie przedmiotowo. Nie wchodź tam, mówi Jezus. Wróć do domu, do domu Ojca, do tego domu, z którego wyszedłeś. Wróć do łona Ojca. Jednorodzony, który jest w łonie Ojca, wie, że tam jest mieszkań wiele. Dla każdego, dla ciebie i dla mnie. Kochani, tym domem, do którego mamy wracać, jest Jego Słowo. Codziennie. Tym domem, do którego mamy wracać, są Jego sakramenty, Eucharystia. Tym domem, do którego mamy wracać, są relacje pełne miłości, które nas kształtują, wychowują. A wtedy powoli, powoli Jezus nas będzie mógł także przygotować do ewangelizacji, do tego, abyśmy naszym uzdrowionym spojrzeniem mogli uczyć innych patrzeć na siebie, na drugiego człowieka z ewangeliczną miłością. Życzę wam takiego spojrzenia, takich oczu, takiego wzroku, przenikniętego Bożą miłością. Kładąc się spać, pomyśl o tym, że Bóg pochyla się nad tobą, tchnie w ciebie swojego ducha i mówi: drogi jesteś w moich oczach, nabrałeś wartości i ja cię miłuję. A Jezus mówi do mnie: tylko proszę, kiedy się rano obudzisz, nie wchodź do wsi mroków, do tych miejsc, które niszczą twoje serce, które zabierają ci dobre oczy. Nie wchodź tam. Wracaj zawsze do domu. Ja będę twoim domem. Niech wam Bóg, mnie wszystkim błogosławi. Pan z wami i z duchem twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej nocy.